Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony. Kontynuujemy przygodę z labiryntem. Dzisiaj opowiem o najważniejszym skrypcie, jaki tutaj występuje w labiryncie, który jest taki, taką podstawą, które jeszcze nie znacie, czyli skrypt czujnika, czujnika, w oparciu o którym nasz duszek nie będzie wychodził poza labirynt i będzie mógł tylko i wyłącznie poruszać się w odpowiedni sposób. Zwróćcie uwagę, jak mój duszek się w tym momencie porusza. Mój duszek, mój ruch zaprogramowałem troszkę inaczej. Strzałki lewo i prawo służą do obracania mojego duszka. Tak, tutaj mamy strzałki prawo w lewo w tym miejscu. A z kolei zawsze duszek porusza się o, je, o jeden. Dzięki temu zapewniam, yy, mam pewność, że duszek nigdy nie za szybko nie, nie poruszy się. Oczywiście jakbyśmy chcieli, żeby ten duszek poruszał się szybciej, to musielibyśmy zwiększyć po prostu liczbę kroków o, o więcej. I teraz tak, zobaczcie. W tym momencie czarne linie, przez czarne linie można normalnie przechodzić. Ale dotykając linii brązowych, wracamy na miejsce. Jak to działa? Otóż na początku trzeba ustawić pozycję początkową duszka, którą poznajemy w oparciu o tutaj miejsce, gdzie stoi duszek. I wtedy popatrzymy, gdzie się pojawia do, do, do się duszek. I o tą pozycję początkową sobie taką ustawiamy, ustawiamy sobie kierunek oczywiście. I zawsze, jeżeli będzie dotykał konkretnego koloru, to ma wracać na taką pozycję. Oczywiście może yy, odbić się i wrócić też od linii. To, to taka też opcja jest możliwa. Yy, jak to wtedy będzie wyglądało? Że jeżeli dotyka danego koloru, to wtedy musi mm, ustawić kierunek na odpowiedni. Na przykład, mm, jakby to zrobić naj, najprościej? Najprościej można byłoby to zrobić przy użyciu przesuwania. Przesuń o minus dziesięć kroków na przykład. Zobaczcie. I teraz jak on dotknie czegoś, to on się odbija automatycznie. Nie jest w stanie podejść przez tą linię. Blokuje się. I tak można zrobić odbijanie także od barierek.
No dobra, to z tej lekcji to tyle. Mamy podstawę do poruszania się po labiryncie, czyli ten, tutaj ten element wskaźnika dotyku koloru. Odnajdziemy go oczywiście tutaj w czujnikach, tutaj w tym miejscu. No i mamy kilka opcji, czy, czy, będzie, czy po dotknięciu ściany będzie albo wracał na konkretne miejsce docelowe, albo będzie, przez, albo będzie odbijał się od ściany. To odbijanie ścian działa w ten sposób, że on jest ustawiony w konkretnym kierunku i, yy, i w tym momencie on zgodnie z tym kierunkiem przesunie się przeciwnie do tego, jakby się cofnął, tak? Ale to musicie sami sobie też wypraktykować. Yy, dobrze, dzięki serdecznie. W takim razie mam nadzieję, że lekcja była pomocna. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych lekcjach.